Szczęść Boże, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj wtorek, siedemnasty dzień grudnia i dziś czytamy w Kościele podczas mszy świętej Ewangelię Mateusza, pierwszy rozdział, wersetu od pierwszego do siedemnastego. Ewangelia Mateusza, pierwszy rozdział, wersety od pierwszego do siedemnastego. Wsłuchajmy się teraz w treść tej Ewangelii. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy, jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Estroma, Estrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Nassona, Naasson ojcem Salomona, Salomon ojcem Booza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboam, Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manasesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie prześladowania babilońskiego. Po prześladowaniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Elakima, Elakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, w której narodził się Jezus zwany Chrystusem. Tak więc od Abrahama do Dawida jest w sumie czternaście pokoleń. Od Dawida do, prześla, do przesiedlenia babilońskiego czternaście pokoleń. Od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa czternaście pokoleń. Ehm, mm, tak, dzisiaj czytamy po prostu rodowód Jezusa Chrystusa. I ktoś by mógł pomyśleć, co my możemy z tego, co nam może Pan Jezus powiedzieć przez to dzisiejsze, przez tą dzisiejszą Ewangelię. Myślę, że bardzo dużo. Znaczy, po pierwsze to, że Chrystus, to też ewangelista chciał pokazać, ma ten rodowód taki bardzo ludzki, tak? Stał się prawdziwym człowiekiem i stał się jednym z nas. Ma swoje korzenie, co też jest bardzo, bardzo ważne. Ale wydaje mi się, że tutaj ważniejsze jest to, że pokazanie tych osób, wymiana, że ewangelista te osoby wymienia po, po imieniu, pokazuje, jak oni byli też różni. I wcale w tym rodowodzie Jezusa Chrystusa, można by powiedzieć, że jego rodzina to nie jest, moi drodzy, rodzina samych świętych, idealnych ludzi. Kiedy popatrzymy na historię tych postaci w Starym Testamencie, to naprawdę ona nie była taka klarowna, taka jasna, taka piękna, szczególnie w relacji do Boga. Często to byli olbrzymi grzesznicy. Olbrzymi grzesznicy. To też pokazuje, moi drodzy, że Pan Bóg potrafi z każdej sytuacji wyprowadzić dobro, wyprowadzić dobro, ale to też bardzo mocno pokazuje, że ludzka natura jest, jest grzeszna, ale człowiek ma zawsze szansę do tego, żeby się nawrócić, żeby coś zmienić. Może czasami wydaje się, że nasze rodziny nie są idealne, że są tam czarne owce w naszych rodzinach. Tak też się przecież zdarza, ale to jest okazja do tego, żeby wydarzyło się też jakieś dobro, jakieś dobro. Wcale, moi drodzy, ta rodzina ze strony Józefa od Pana Jezusa naprawdę nie była idealna, tak jak nasze rodziny są nieidealne. Zawierzmy ten dzień Panu Jezusowi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże, błogosławi i prowadzi i umacnia. Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego i błogosławionego dnia wam życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Z Bogiem.